No, siema. Dzisiaj wam chciałbym zaprezentować hmm, taką moją grę. Jakbym mógł powiedzieć, bo to jest gra. To jest taka gierka, która jeszcze nie jest do końca zrobiona, ok? No, tylko na razie próbuję. Więc sobie tu... Ja mam kalkulator, którego wy nie widzicie. W ogóle nie wiem czemu trudne nazwałem i jest takie coś. I jest problem, bo ja nie chcę tutaj trudnych mieć takiego. Więc sobie zmienię nazwę. Na siedemdziesiąt dodać, nie wiem, trzydzieści, dodać sześć, dziewięć, dodać dwa, jeden, trzy, siedem. Równa się. Nie pytajcie, skąd takie liczby. Więc sobie ja tu kalkulator mam. siedemdziesiąt dodać trzy, trzydzieści, dodać sześć, dziewięć, dodać dwa, jeden, trzy, siedem. Równa się. Kopiuj sobie. Oczywiście ja robię o tak foldery, żeby było tam potem dobrze czy źle. W jednym będzie po jedno zadanie. Więc tutaj sobie wklejam nazwę. Klej. No i tutaj będzie na przykład, nie wiem, podobne. Podobne są zadania. Dobra. Dobrze.
Nazwę na... Uwaga, to jest ważne. Nazwa. Jest, dobra. Proste. No jest. Średnie. To nie wiem, dlaczego to jest akurat w, pro, w średniej. Jak to powinno być w łatwych. Obliczenia. Obliczenia. Średnie. dziewięćdziesiąt złe. Źle. Powinno być źle, ale nie mogę zrobić ź. Dobra, gierka. Czy ja się uda? Tak. No jest! Tylko potem ustawianie ikonek. To jest najgorsze. Ustawianie ikonek. Nie tak. Nie właściwość. Tak. Jak to się robi, to osusz tej. Obliczenia. I tutaj jaką ikonkę obliczeń? Ciszy!
Zobacz oczywiście piękną.
No nawet...
Co?
No nawet się jeszcze zaktualizowało. Hmm, obliczenia to nie wiem, jaka ikonka może być przy obliczeniach. Może przy obliczeniach będzie... <laughs> Nie. Nie wiem to. Zastosuj jak. Odśwież. Jest. Obliczenia. Ja muszę ten, ikonki. Hmm. Jest ten. Prost. Nie wiem czemu akurat klucze. Ale niech będą klucze.
Nudzi mi się po prostu. Nie obliczenia tylko. No i jest! Czy jest uda? Tak. Ja ogólnie mam wersję pobraną. Taką pobraną wersję tego. Tylko że tam ikonek nie można zmieniać. I nie ma ikonek. Ale mam wersję ten do pobrania. Mam wersję do pobrania. Ale jeszcze nie, bo teraz ją aktualizuję tylko normalną. Dobra. Yy. Jeszcze coś tu nie wiem, co by dać. No to co? Na razie nara. Bo nie wiem, co jeszcze dorobić tutaj. No totalnie nie wiem, co tutaj jeszcze dorobić do tej mojej gierki. No to co? Nara.